Witam, Jacek Oskiera z tej strony i dzisiaj w tym krótkim wideo chciałbym powiedzieć Ci parę słów na, to, na temat marketingu internetowego. Dlaczego warto zaprzyjaźnić się trochę z marketingiem internetowym? Dlaczego ja to robię i dlaczego uważam, że może to być również coś fajnego dla Ciebie? Otóż widzisz, marketing internetowy ma to do siebie, że pracujesz gdzie chcesz. A więc to jest naprawdę fantastyczna, często niedoceniana cecha tego rodzaju działalności, tego rodzaju pracy, gdzie można ją wykonywać w zasadzie w dowolnym miejscu, czy w Polsce, czy nawet na świecie. Ważne, abyśmy mieli dostęp do internetu, tak? Jeśli ten warunek jest spełniony, możemy robić to w zasadzie wszędzie. Tutaj, jak widzisz, też jestem z grupą znajomych, z grupą przyjaciół, gdzie byliśmy na kilkudniowym takim zjeździe liderów, jeśli chodzi o działania marketingowe tutaj w naszym kraju, gdzie zastanawialiśmy się w sympatycznym, fajnym miejscu w górach, jak właśnie można zmodyfikować, jeszcze ulepszyć nasze działania, żeby pomóc większej ilości ludzi. Dlaczego jeszcze? Cóż, w marketingu internetowym generalnie, w internecie, w takiej działalności praktycznie masz nieograniczone możliwości zarobkowe. Więc trochę inna sytuacja niż w pracy takiej na etacie czy we własnym biznesie, gdzie jednak jest pewien sufit, tak? Jest pewien pułap, który trudno przeskoczyć, chociażby z racji tego, że nie jesteś w stanie pracować więcej niż dwadzieścia cztery godziny na dobę. Internet nie daje takich ograniczeń. Tutaj rzeczywiście można zarabiać bardzo dużo. Oczywiście, nie od razu. Też się trzeba wielu rzeczy nauczyć, ale możliwości niewątpliwie są. Tutaj jest kilka takich sympatycznych przykładów, gdzie na przykład konsultacja taka marketingowa, tak, cztery tysiące złotych, więc jak widzisz, ten zawód naprawdę dobrze płaci. Tutaj może dobrze nie widać, ale to jest jedna z kampanii przygotowanych w internecie, takich promocyjnych, gdzie przez cztery dni wygenerowała ona za sprzedaż produktu sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Słuchajcie, to są już fajne pieniądze. Oczywiście, jak ktoś angażuje się w programy rekomendacyjne, wiele z nich oferuje na przykład możliwość jeżdżenia samochodem, za który płaci firma, tak? Więc to też jest jedna naprawdę z bardzo fajnych możliwości, z których warto skorzystać.
Co więcej, nie ma znaczenia tak naprawdę, co robisz, kim jesteś, ile masz lat. Tutaj zarówno w marketingu internetowym wspaniale odnajdują się osoby niepełnosprawne, jak i matki z dziećmi, osoby starsze, czy osoby młode zaraz po szkole, po studiach, czy osoby w średnim wieku. Praktycznie jest to naprawdę zawód, nowy zawód, którego może nauczyć się absolutnie każdy. I dobrze stworzony system marketingowy naprawdę pozwala zarabiać dwadzieścia cztery godziny na dobę. On pracuje dla ciebie nawet kiedy śpisz, wtedy też zarabiasz pieniądze. Czy działa tylko w Polsce? Absolutnie nie. Tutaj my, Polacy, możemy realizować się, robić ten marketing internetowy praktycznie w dowolnym miejscu, ale też i angażując do tego ludzi na całym świecie. Tak? Nie tylko Polaków, którzy mieszkają poza granicami kraju, chociaż tych też jest, jak wiesz, sporo, ale w pewnym momencie, na pewnym rozwoju, na pewnym etapie rozwoju Twojego biznesu również będą się angażować osoby z innych krajów i Twój biznes będzie miał zasięg międzynarodowy. A na coś takiego nie każdy biznes taki tradycyjny może sobie pozwolić, tym bardziej, że najczęściej wiąże się to z ogromnymi dodatkowymi kosztami. Tutaj te koszty nie mają znaczenia. Czego w takim razie warto się nauczyć i w czym może Ci pomóc marketing internetowy? Otóż zwykle w jakichś relacjach między Tobą a klientem, tak, jest to w ten sposób, że no jesteś Ty i tutaj gdzieś po drugiej stronie jest Twój klient, na Twój produkt, produkty czy jakieś usługi, które świadczysz. Ewentualnie szukasz do <clears throat> swojego biznesu partnerów, tak? Jeśli jesteś w jakimś programie rekomendacyjnym, czy działasz w marketingu bezpośrednim, w M L M, to poszukujesz partnerów, którzy razem z Tobą mogliby realizować się w tym biznesie. No i cóż, jest jakiś problem z tym? Chciałbyś coś poprawić? Zwykle tak, prawda? Zwykle gdzieś tutaj na tej linii no nie wszystko działa tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, tak jakbyśmy chcieli. Zwykle albo potrzebujemy no, zwiększyć sprzedaż, potrzebujemy więcej klientów, albo mamy właśnie problem z pozyskaniem nowych partnerów do biznesu. I tutaj właśnie marketing internetowy może Ci doskonale pomóc i on się doskonale sprawdzi. Jak to działa najczęściej? Co robi większość, tak, osób, które potrzebują nowego klienta na swój produkt, usługę, czy właśnie partnera do biznesu?
Reklamuje bezpośrednio i przedstawia swoją ofertę sprzedażową. To na nią kieruje tutaj ruch. Efekt jest taki, że dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nie skorzysta z tej oferty. Wejdą, popatrzą, następnie wyjdą i praktycznie to jest już stracony dla Ciebie człowiek. On już z dużym prawdopodobieństwem nie wróci na Twoją stronę, nie zajrzy do Twojego sklepu i nie kupi nigdy Twojego produktu. I teraz należałoby się zastanowić, co zrobić, żeby te dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi zatrzymać u siebie i mieć szansę im sprzedać. To, czego możesz się nauczyć, na co warto zwrócić uwagę, to pewnie słyszałeś o czymś takim jak lista mailingowa, jak lista kontaktów, lista adresowa. Często się mówi, że to złoto internetu i nie ma w tym absolutnie przesady. I możesz właśnie tego się nauczyć, tak? Jeśli chodzi o marketing internetowy. I o co chodzi tak naprawdę z tą listą i jak promować swój biznes, jak sprzedawać produkt czy ofer- swoją ofertę, usługę w inny sposób, tak? Budując listę. Otóż musisz mieć coś takiego jak strona przechwytująca, tak zwany landing page, strona zapisu, squeeze page, tak? Różne nazwy funkcjonują. I ruch kierujesz wtedy nie na swoją ofertę bezpośrednio, na swój produkt, ale na tą właśnie stronę przechwytującą, po to, żeby ta osoba zainteresowana zostawiła do siebie kontakt, zostawiła maila. Następnie do tej osoby idzie przygotowana wcześniej kolejka maili zachęcająca właśnie do kupna tego Twojego produktu czy do przyłączenia się do biznesu. I to jest szalenie ważne. Po pierwsze, osoby, które tutaj wchodzą, Ty masz już do nich kontakt, możesz budować z nimi relacje, możesz budować zaufanie do siebie i w pewnym momencie one będą zdecydowane na zakup Twojego produktu. A więc to, co się dzieje, to, co zyskujesz dzięki takiemu systemowi sprzedaży, to zdecydowanie lepsze relacje, większe zaufanie do siebie, do swojego biznesu, do swoich produktów oraz wielokrotna sprzedaż. Dlaczego? Bo jak już ten klient kupi raz u Ciebie, to jak myślisz? Jest szansa, że kupi kolejny raz, jeśli zaproponujesz mu w którymś mailu znowu jakąś promocyjną, fajną, ciekawą ofertę? Moim zdaniem tak. Myślisz podobnie? A więc to wszystko przekłada się na więcej klientów dla Ciebie, więcej partnerów do Twojego biznesu, w rezultacie więcej pieniędzy na Twoim koncie. Zobacz, jakie mogą być efekty pracy z listą.
To jest naprawdę potężna dźwignia finansowa i czasowa. Być może dzisiaj nie zdajesz sobie z tego nawet sprawy, ale zastanów się przez chwilę. Jeśli w pewnym momencie dojdziesz do etapu, gdzie masz tysiąc osób na swojej liście i powiedzmy, że dwa procent z nich tylko jest gotowych do tego, żeby od ciebie coś kupić, to co zaoferujesz. I powiedzmy, że cena twojego produktu, który oferujesz, to sto złotych. To jednym przyciśnięciem guzika wyślij docierasz do tego tysiąca osób. Te dwadzieścia osób kupuje, ty zarabiasz dwa tysiące złotych. Przygotowywałeś tą ofertę, układałeś tą kolejkę maili powiedzmy trzy dni. Widzisz potencjał? A zobacz, co się dzieje, jeśli masz na liście nie tysiąc, ale dziesięć tysięcy osób. Ten sam procent kupi, ta sama cena produktu, ale to już ci daje dwieście osób, które kupiło twój produkt. I to jest dwadzieścia tysięcy złotych. Ile musiałeś pracować na to? Ile przygotowywałeś? Trzy dni. Ten czas się absolutnie nie zmienił. Co będzie, jeśli będziesz miał dwadzieścia tysięcy osób? czterdzieści tysięcy złotych i tak dalej. I zobacz, co się dzieje. Twoje zarobki mogą diametralnie wzrosnąć, jeśli masz większą listę właśnie kontaktów, większą listę mailingową. Natomiast twój czas spędzony na to, żeby przygotować taką ciekawą ofertę dla tych ludzi, jest niezależny od ilości tych ludzi na liście. Tyle samo poświęcasz, jak masz ich tysiąc i tyle samo, jak będziesz miał ich dwadzieścia czy sto tysięcy. Natomiast twoje zarobki drastycznie rosną. To jest ta niesamowita dźwignia i warto pracować w ten sposób, żeby budować listę, bo to jest naprawdę dla ciebie w przyszłości wręcz taki bankomat, z którego będziesz korzystał. Co musisz zrobić wtedy? Używasz tylko takiego magicznego przycisku wyślij i tym jednym wciśnięciem tego przycisku docierasz do tysięcy ludzi i część z nich będzie zainteresowana Twoją propozycją. To jest taki Twój wręcz osobisty bankomat, który jeśli umiejętnie będziesz wykorzystywał, może działać dla Ciebie do końca życia. Czego więc tak naprawdę potrzebujesz, żeby pracować właśnie w takim systemie? Do budowania listy potrzebujesz stron przechwytujących. Do mailingu, do ustawiania takich kolejek właśnie maili potrzebujesz autorespondera. No i oczy-, oczywiście potrzebujesz swojej strony. Tutaj zachęcałbym Cię do tego, żebyś prowadził bloga, najlepiej takiego bloga imiennego, eksperckiego, gdzie będziesz mógł budować swoją markę własną. I ja korzystam z WordPressa, jeśli chodzi o bloga, a więc mam taką stronę ekspercką właśnie do budowania marki własnej postawioną na WordPre-, na WordPressie.
Jej adres to moje imię i nazwisko, a więc jacek oskiera kropka p l. Zapraszam Cię serdecznie. Jeśli chodzi o strony przechwytujące, korzystam z takiego narzędzia, które się nazywa Instapage, gdzie w bardzo prosty, intuicyjny sposób można tworzyć najróżniejsze strony przechwytujące czy ofertowe. I jeśli chodzi o autoresponder, korzystam z autorespondera NetSendo i tutaj właśnie tworzę kolejki maili, wysyłam newslettery. Jest to bardzo rozbudowany autoresponder i co bardzo ważne, ma nielimitowaną możliwość budowania swojej bazy kontaktów, tak, czy wysyłanych mailingów. I to jest kluczowa, kluczowa rzecz. Ale to, co najważniejsze, to z racji, że te wszystkie narzędzia mam w jednym miejscu, konkretnie tutaj współpracuję z firmą servaq, to otrzymuję do tego wszystkiego fantastyczne wsparcie i pomoc najlepszych specjalistów od e-marketingu w Polsce. Mam w swoim panelu wiele godzin nagranych najróżniejszych szkoleń, z których, które w dowolnym czasie mogę sobie odsłuchać, obejrzeć i z nich po prostu korzystać, uczyć się. Są na bieżąco cały czas prowadzone na żywo takie szkolenia online, otwarte, techniczne, merytoryczne. Mogę też zapraszać tam swoich, powiedzmy, znajomych czy inne osoby z internetu. Są też, co jest niesamowicie ważne, stacjonarne szkolenia takie na żywo, warsztatowe, obecnie w kilkunastu miastach w Polsce. Są też na przykład pokoje webinarowe, gdzie mogę z nich korzystać, żeby prowadzić swoje jakieś szkolenia, swoje webinary. Oraz mam tutaj w ramach właśnie servaq cały taki zamknięty, skuteczny system, dzięki któremu nawet jeśli dzisiaj nie masz doświadczenia czy własnego produktu, to jesteś w stanie zarabiać nawet od pierwszego miesiąca. I to jest dla mnie szalenie ważne, dlatego wybrałem tutaj współpracę z firmą servaq. Mam wszystkie narzędzia w jednym miejscu, a do tego właśnie fantastyczne wsparcie tutaj ludzi, którzy pomagają mi w rozwoju mojego biznesu. Natomiast czy są inne narzędzia i szkolenia? Oczywiście, że tak. To nie jest tak, że tylko jest servaq na rynku, jest wiele najróżniejszych możliwości, z których możesz korzystać. Natomiast no, jeśli mówimy o takich porównywalnych narzędziach, z których ja na przykład korzystam, to taki autoresponder na powiedzmy pięć tysięcy kontaktów czy więcej, żebyś mógł taką bazę zbudować, to jest tak gdzieś od trzystu złotych na miesiąc wzwyż takiego abonamentu, więc to są spore koszty. Do tego jeśli byś chciał taki program właśnie do tworzenia stron przechwytujących, tak jak Instapage, to również są to koszty powyżej trzystu złotych na miesiąc. No gdzieś też swojego bloga musisz trzymać, a więc musisz mieć zapewniony hosting. Zwykle gdzieś to jest w okolicach czterystu do pięciuset złotych na rok. Tyle musisz mniej więcej wydać. No, a gdybyś chciał korzystać z takich jakichś zewnętrznych szkoleń z marketingu, no to tutaj ceny są naprawdę już bardzo różne. Ale zwykle gdzieś to kształtują się tak, że to jest około pięćset złotych za godzinę takiego indywidualnego szkolenia do nawet kilkunastu tysięcy złotych za dwa czy trzy dni indywidualnego szkolenia z marketingu internetowego. Więc jak widzisz, te koszty są ogromne, a zapewniam Cię, że ja tutaj w servaq mam to za ułamek tej ceny. Czy musisz to robić? Czy musisz zainteresować się marketingiem internetowym? Absolutnie nie. Praca na etacie, czy też własny biznes, który być może dzisiaj robisz, też z pewnością może dawać zadowolenie, choć ma pewne ograniczenia, ale myślę, że z tego sobie zdajesz sprawę. Natomiast jeśli chciałbyś się nauczyć czegoś nowego, chciałbyś zdobyć nowy zawód, tutaj mówimy o takim marketerze internetowym, jeśli chciałbyś zarabiać więcej, angażując jednocześnie mniej swojego czasu, jeśli może masz problem z pozyskiwaniem klientów czy też partnerów do swojego biznesu, jeśli chciałbyś się nauczyć skutecznie promować swój biznes i zwiększyć swoje przychody, czy też jeśli chciałbyś zautomatyzować pewne procesy i zarabiać dwadzieścia cztery godziny na dobę, nawet kiedy śpisz, to tak, to zdecydowanie jest to coś dla Ciebie. Warto, żebyś się zainteresował bliżej marketingiem internetowym i po prostu, żebyś się tego nauczył. Chcesz zacząć? Słuchaj, to naprawdę nic trudnego. Jeśli chciałbyś skorzystać z tych narzędzi, z których ja korzystam, jeśli chciałbyś podjąć współpracę za jakiś czas z firmą servaq, zapraszam Cię do darmowej rejestracji. Możesz się zarejestrować za darmo. Pod tym filmem masz link do takiej darmowej rejestracji. Możesz się poprzyglądać, możesz ewentualnie skorzystać z czternastodniowego okresu takiego testowego, próbnego, gdzie będziesz miał pełny dostęp do swojego panelu, do wszystkich szkoleń, nagrań. Będziesz mógł korzystać z tych warsztatów stacjonarnych, uczyć się od najlepszych przez te czternaście dni. Otrzymasz wszystkie te narzędzia do dyspozycji i wtedy możesz tak naprawdę zdecydować, czy to jest coś dla Ciebie, czy chciałbyś zostać z nami dłużej i chciałbyś po prostu się tego uczyć. To na dzisiaj wszystko. Myślę, że w tych paru słowach um, przedstawiłem Ci mniej więcej to, dlaczego ja zajmuję się marketingiem internetowym i dlaczego warto być może to zrobić również w Twoim przypadku.
Jeśli chciałbyś poznać ten temat bliżej, chciałbyś go zgłębiać, chciałbyś się uczyć, zapraszam Cię do współpracy. Pozdrawiam, Jacek Oskiera.